Dzień dobry, witam ponownie dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego, piąteczek, piątunio. Dzień premier, e, płytowych, czyli muzycznych, dzień też premier filmowych. Jeśli chodzi o płytowe, to fajne dzisiaj rzeczy wyszły. Zapomniałem nazwy tego zespołu, ale jest dosyć skomplikowana, <laughs> więc wybaczcie, ale na pewno pochodzi z Auckland, New Zealand. Jest to postrockowy zespół, w którym jest elektryczny skrzypek i po prostu takie rzeczy wyprawia, takie solówki. Jak ktoś nie wie, że to jest skrzypek, to powie: Boże, co ty koleś robi z gitarą? No oczywiście technicznie, fizycznie takich rzeczy <laughs> na gitarze się nie zagra. Także jakby co, polecam przegląd premier w poszukiwaniu zespołu ze stolicy Nowej Zelandii. Też fajne dwie death metalowe kapele z Finlandii. Jedna wydała swoją drugą, druga wydała swoją trzecią płytę. Obie płyty niby w tym nurcie samym mniej więcej, ale tak różne, bo w trochę innym emocjonalnym obszarze się poruszają. Jedna jest bardziej doom, druga jest taka bardziej w metalcore, ale sama radość ze słuchania. No dzisiaj też wyczekiwany nowy film, film o wampirach. O jednym wampirze najsłynniejszym. Z jednym, naj, z jednym z najbardziej charakterystycznych aktorów Hollywooda, Billem Skarsgårdem, synem Stellana Skarsgårda. Takim wysokim, chudym drabem. No nikt po prostu lepiej się na Nosferatu nie nadawał niż Bill. <laughs> To jest pewne. Zresztą Bill znany z obu części horroru To według Stephena Kinga. Genialnej adaptacji. Jak, jak podkreślam wielokrotnie. Którą zresztą sam Stephen był zaczarowany. No i czekam ja tylko, bo dwa tygodnie temu, ponad, prawie trzy, w sumie trzy, równo, tak, równo trzy tygodnie temu w Chinach miała premiera, miała premierę animacja według klasycznej chińskiej bajki, chińskiego mitu, który ma ponad dwa i pół tysiąca lat.
To jest część druga tego mitu o chłopcu imieniem Ne Zha, który rodzi się z łona kobiety ludzkiej, natomiast jest on dzieckiem, o, powiedzmy, to jest powiedziane tutaj demon, demon, bo tak się tłumaczy na europejski, czy tam na, na zachodni. No to nie jest demon w naszym rozumieniu, to nie jest dziecko demona, tylko to jest dziecko ducha Tao tak naprawdę, bo to, to niepokalane poczęcie. Nie, inaczej. Ta kobieta była w ciąży od ponad trzech lat. Jej mąż się niepokoił, bo to było trzecie ich dziecko. Mąż był generałem wojsk chińskich, wszystko się działo za, za czasów dynastii Shang, czyli gdzieś dwa i pół tysiąca lat temu. I ta kobieta już ponad trzy lata będąc w tej ciąży miała taką wizję, że przyszedł do niej właśnie we śnie, czy w tej wizji, mistrz Tao, jeden z nieśmiertelnych, tak zwanych, czyli powołanych, machnął swoim magicznym piórkiem, powiedział, że urodzi dziecko, żeby go nie odrzucała, że to będzie właśnie Ne Zha. No i okazało się, że urodziła kulkę mięsa. <laughs> Tak to jest określone w chińskim systemie kulturowym, w nazewnictwie jako kulka mięsa dosłownie. No i z tej kulki nagle w magiczny sposób ukształtował się właśnie chłopiec. Chłopiec już w wieku tamtych lat, trudno powiedzieć ilu, pewnie ośmiu, dziewięciu. Dowcipny, krnąbrny urwis rozrabiaka, który szuka, jak to zwykle dzieci szukają, jakiegoś potwierdzenia społecznego, przyjaciół, partnerów do zabawy i tak dalej. Jaka jest rola tego dziecka? No to tylko mistrz Tao wie. Polecam obejrzeć e, część pierwszą, która jest tam gdzieś w otmętach internetu dostępna z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Teraz wychodzi dwójka, no nie wiem, co tam w dwójce się będzie działo. W ogóle gdzieś tam twórcy piszą, że to jest adaptacja dosyć późnej taoistycznej, filozoficznej powieści chińskiej Powiedziałem szesnastowiecznej? Powiedziałem. Nadawanie imion bogom. Jest taki tekst. Powieść po prostu. No także sam ciekawy jestem, kiedy, czy i jak do Polski trafi Ne Zha dwa. Ne Zha, Ne Zha, Ne Zha. No, chiński jest trudna w wymowie. W każdym razie jak zobaczycie gdzieś napisane Ne Z H, to się czyta Ne Zha. Ja jedynkę oglądałem w wersji z angielskim dubbingiem, też genialnym. Szczerze mówiąc, bo widziałem nawet komentarz Chińczyka, że napisał, że świetny dubbing angielski. Po chińsku napisał komentarz. Bardzo dobry angielski dubbing. Natomiast widziałem też trailer Ne Zha dwa. Ne Zha I, jakby <laughs> powiedział, powiedział Chińczyk. Ne Zha I. Ona ma tam swój podtytuł, ta część, ale widziałem ten trailer z oczywiście w oryginalnej wersji językowej. No to muszę powiedzieć, że jako, że jestem niezbyt dużym zwolennikiem napisów, nie lubię czytać, wolę słuchać. No wątpię, czy polski dubbing będzie tak perfekcyjny jak angielski do jedynki, ale ja bym chętnie obejrzał ten film właśnie z napisami w oryginalnej wersji językowej, chiński, mandaryński. Słuchać chińskiego, mandaryńskiego to jest samo w sobie bardzo fajne, estetyczne przeżycie, naprawdę. Także ciekawy jestem dalszych losów chłopca, ducha, chłopca, syna ducha Tao i jego jakby no antagonisty, syna smoka. Jest to tak fajna, pogodna historia, bo to jest w zasadzie, można porównać tak jakby do jakichś tam nordyckich legend, na przykład w Europie, które są. I wszyscy są pod wrażeniem tych Odynów, Torów, Freja, Frei i tak dalej, tak zwanych legend wikińskich. A to jest dokładnie ta sama fun- tę samą funkcję ma ta bajka w Chinach, tylko to jest oczywiście, no nie ma chyba legendy wikińskiej dla dzieci. Natomiast Ne Zha zawsze było dla dzieci. I wszystkie dzieci w Chinach wiedzą, mimo komunizmu, mimo tego, że Mao tam zaorał kulturę, starał się przy, przynajmniej, to i tak wszystkie dzieci wiedzą od małego, kto to jest Ne Zha.
W Europie, no w Ameryce, w Ameryce może też dużo wie, dużo więcej wie dzieci niż u nas, bo w Ameryce jest duża emigracja chińska. Także czy Mandaryńczyk, czy Kantończyk zna Ne Zha, natomiast no, sama bajka jest oczywiście z, urodziła się w północno-wschodnich Chinach, czyli raczej w tym rejonie bardziej kojarzonym z mandaryńską kulturą, dialektem. No także ciekawy jestem, kiedy to do Polski trafi i czy dzieciom się spodoba. No, w Chinach jest szał, w Stanach też jest szał. Ne Zha się pojawił dwa tygodnie temu, nie, tydzień temu się Ne Zha pojawił. Walentynki się pojawił w kinach Ne Zha dwa w Stanach i wywołał małe trzęsienie ziemi. No w tej chwili to jest określane we wszystkich serwisach zajmujących się filmem, mediami, ogólnie kulturą, jako najbardziej kasowa animacja w historii. No ale nie dziwne, jak tak popularną legendę, którą zna każde dziecko w Chinach, się tak idealnie zekranizuje, no to <laughs> sukces murowany. Tak jak u nas, <laughs> tak jak u nas był fenomen pana Tadeusza, <laughs> to tak samo, podobny, podobny, bardzo podobny mechanizm zadziałał. Nie jest to kolejna epopeja miecza, dzidy i tak dalej, walki jakiejś, bitew epickich, tak jak to w chińskim kinie się ostatnio zdarzało sporo również. Jest to po prostu film dla dzieci. Jest tak naszpikowany taoizmem, że po prostu aż czacha dymi, jeśli ktoś jest w temacie. Jeśli ktoś jest nie w temacie, tym lepiej dla niego, bo sobie to ogląda bez żadnych tam naleciałości, nie musi wpadać w schematy, analizować. Po prostu się dobrze bawi wyczynami chłopaka, który lubi się bawić, ale lubi też walczyć. No, taki wiek. <laughs> Co z tego, że jest synem nieśmiertelnego. No i tak niektórzy powiedzą, o, to jakaś tam parodia Jezusa. No, no nie, bo to jest, <laughs> to jest legenda starsza niż Biblia. To jest legenda starsza na pewno niż Ewangelia. Niepokalane poczęcie zresztą zdarzało się w historii, w kulturze, w mitach od bardzo dawna.
Także coś w tym jest. No nic, pożyjemy, zobaczymy. Na pewno to prędzej czy później do naszego kraju trafi i będzie można się pośmiać, pobawić, popodziwiać. Jak Chińczycy przez pięć lat zrobili film, który jest jednym wielkim efektem specjalnym. No, w animacji to wcale nic trudnego w zasadzie. Pełne C G I to. <laughs> Nie ma zmiłuj. No, może nie pełne C G I, bo tutaj rzecz jasna głosy są ważne, właśnie gra aktorów podkładających głosy. Też, też godna podziwu. Nie jest to żadne anime, bo to jest film chiński, nie japoński. Zupełnie inna kultura, zupełnie inne założenia, zupełnie inny system filozoficzny. To nie jest Shinto, to jest Tao. Jest wprawdzie z dwa tysiące dwudziestego roku też taki sequel, Ne Zha Reborn. Też Chińczycy zrobili, ta sama ekipa, która, która, który to sequel jest taki właśnie podciągnięty trochę pod anime. Ale nie osiągnął takiego sukcesu. Bo to ma być radosna bajka dla dzieci. I teraz dwójka jest też w tym duchu, więc podejrzewam, że wszyscy będą zadowoleni. No są, no są, no bo box office naprawdę mówi, mówi wszystko. Wszyscy są zadowoleni. Jeszcze trochę, jak już młodzież obejrzy nasza, to potem będą mówili między sobą, nie bądź taki Tao. <laughs> Już to widzę, już to czuję. Także tak, no to na bogato, no ta bajka opiera się właśnie na takim antagonizmie dwóch przeciwstawnych sił, które no nie jest powiedziane, czy to jest dobro, czy zło, która jest która. Tam jest yin-yang, czerń, biel, kobiecość, męskość. To się wszystko splata, zaplata, wiadomo, taoizm. Wiadomo, jak wygląda znaczek taoizmu, ale to zupełnie nie jest nic związanego z naszym pojęciem dobra i zła. Twórczość, niszczenie też w to wchodzi, ale kto powiedział, że niszczenie jest złe? Nie zawsze.
No zobaczymy, zobaczymy. Polecam obejrzeć trailer. Trzeba sobie wpisać wyszukiwanie w YouTube'a N S H N spacja Z H dwa. I pamiętajcie, że wymawia się Ne Zha. Te ża to jest, na końcu jest coś między E a A. Ne Zha. Ne Zha. Ne Zha. A krzyczą na siebie. No, krzyczą, wołają. Można się doszukiwać pewnych kalk, można powiedzieć, z Disneya, z tych postaci takich bardziej mrocznych, bardziej, bardziej radosnych. Od razu się przypomina też Kung Fu Panda. No ale to jest film, w którym są normalni, powiedzmy w cudzysłowie, ludzie i tak zwane demony. No a to nie jest nie diabły, to jest co innego. Byty. To są byty po prostu, które mają swoje cele i wykorzystują ludzi, żeby te swoje cele realizować. To jest definicja chińskiego demona. To są byty, które zawiadują siłami przyrody, wszystkimi możliwymi, odpowiedzialne za właśnie przemiany w środowisku, klęski żywiołowe, kataklizmy też, ale też za wszystkie pozytywne zjawiska. No takie duchy, duszki, whatever. Mnie najbardziej urzekł rumak mistrza nieśmiertelnego. Był w jedynce, pewnie pojawi się w dwójce. Latająca świnia, naprawdę świetny z niego gość. Zresztą sam mistrz nieśmiertelny jest przezabawny. No ale to zobaczycie sami.
Także obudź w sobie wewnętrzne chińskie dziecko. <laughs> No, oczywiście zapomniałem powiedzieć, może to tak wynika, może to jest jasne, że oczywiście Ne Zha pojawia się w chińskiej kulturze od tych dwóch i pół tysięcy lat w różnych postaciach. To są właśnie nowe jakieś adaptacje, nawiązania, powieści, opowiastki, twórczość plastyczna, muzyka. Także Ne Zha jest wszędzie, Ne Zha jest pełno w Chinach. Ktoś widzi małego chłopca w różnych odmianach graficznych, niekoniecznie takich jak w tym filmie. Małego chłopca, który się szczerzy i ma włosy uczesane w dwa, koniecznie warkoczyki na głowie, przypominające rogi. Tak ktoś zobaczy takie dziecko, jeszcze taką dzidą, gdzieś tam w Chinach, w jakichś tam twórczościach, gazetkach, nie wiem, whatever. No to na pewno jest Ne Zha. Żadna nowość, więc żaden fenomen. A cała, cały hype polega właśnie na tym, że zmaterializowano po prostu w tak doskonałej formie tę bardzo, bardzo starą legendę. Aha, jeśli chodzi o ten taki film dla starszych widzów w duchu anime, czyli te Ne Zha Reborn, no jest na Netflixie akurat. No niestety nie ma tego normalnego Ne Zha. Jest na C D A z jakimś tragicznym lektorem, wygenerowanym sztucznie lektorką, właśnie w zasadzie polską. Więc ja znalazłem po prostu na YouTubie z angielskim dubbingiem właśnie, rewelacyjnym. O, jaka to pola fajna. Łaziłbym.
O, proszę, jakie odkrycie. Górka w środku osiedla. Trzeba zdobyć w takim razie. Wspaniale. Kiedyś bywałem na Mikla tutaj. Kolega miał dziewczynę, to tam żeśmy coś załatwiali, zostawiali, przywozili. A teraz pytanie. A, tutaj była też nagrywalnia płyt. Kiedyś. I tutaj nagrałem. O kurczę, nie, nie podjadę tutaj. I tutaj nagrałem, pamiętam, taki album jak Disintegration zespołu The Cure. I stąd właśnie jechałem. Słuchawki na uszach. Autobusem wracałem do domu. Słuchałem tego albumu, no mnie porwał. Muszę powiedzieć, nadal mnie porywa. O, to jest chyba ten blok dziewczyny kolegi. No, to było dawno. Żona to nawet była. Ale była. Rozwiódł się. Ona też. <laughs> A ja szukam oczywiście przejazdu bez sygnalizacji świetlnej przez ulicę Indiri Gandhi, a przy tym zdobywając kolejną górę Miklaszewską. Wspaniale. Nie, to jest inna ulica. To Marco Polo, no tak. Bo właśnie Marco Polo to była ta nagrywalnia, to gdzieś tam. No, a tutaj też, też są światła niestety na przejściu. Ale może trafię, że będzie szybciej zielone. Szybciej niż na tamtym skrzyżowaniu, gdzie... Ho, chociaż pewnie są synchronizowane. No, udało się. O, tu jest miasteczko ruchu na przykład. Można sobie połamać przepisy, że tak powiem, bez konsekwencji. Nie?
No, akurat sobie jadę przepisowo. Czemu nie? Tak jest, tak jestem przyzwyczajony. Tylko chciałbym stąd wyjechać. Dobra. Przyjadę tą samą trasą, co wyjechałem. Albo odwrotnie. A tu jest ścieżka. I... Ale... Tylko żeby kolca nie było. No, nazwijmy to ścieżką. Lata świetności ma za sobą. Miałem do Żabki podjechać jeszcze, zapomniałem. Tu jest niedaleko Żabka, ale nie bardzo się da pod nią przyczepić rower, więc muszę chyba jechać do innej. O, tu wygląda, że kiedyś będzie przejazd dla rowerów. Może już zacznę powoli korzystać. Łączniki rowerowe, no fajnie, będzie kiedyś droga dla rowerów wzdłuż Stryjeńskich, tak bardzo oczekiwana. Ciekawe, co z tym odcinkiem tam poniżej. Od Belgradzkiej do Bażantarni. Z tego co wiem, to tam raczej nie jest to ruszone. A znów od Bażantarni do, do, od, ba, od Bażantarni do Wąwozowej, jak i owszem jest. Więc taka szczerbata ta ścieżka. Dobra. Jadę do tej samej Żabki co wczoraj, bo wczoraj nie było jogurtów, to może dzisiaj będą. Taka pokrętna logika.
Jeszcze trochę śniegu złapię. Dobra, to co? Pojechane to dopiero w poniedziałek, a z niedzieli będzie relacja z wyprawy. Także zapraszam na wyprawę.